Widzowie, przed samym odcinkiem nie zapomnijcie wbić na Discorda, Instagrama oraz na Xa, yy, Twittera. No dzień dobry, witajcie moi drodzy. Szczerze myślałem, że to wszystko było przypadkiem, zbiegiem okoliczności. Nie wierzyłem po prostu w to, iż ktoś mógłby w jeszcze gorszy sposób kradnąć materiały od New Ghosta. Tak, od razu to mówię. Co gorsza, ta osoba, o której mówimy, zyskała jeszcze większy rozgłos niż wspomniany wcześniej Duszek. I tak, dzisiejszy film jest o nikim innym jak o Januszu Teksasie, ale umówmy się, że będzie on też ogólnie o AniTubie i co ja złego widzę, co powoli wkracza do naszego kraju. Zacznijmy od tego, iż świętej pamięci polityk Bułka przewidział ten scenariusz już dwa lata temu, kiedy to nagrywał swój własny film Pogadajmy o problemie polskiego AniTube'a.
Dobra, teraz się nam to wszystko ułoży w normalnie w piękną całość, bo zauważcie, algorytm faworyzuje maszynowy content, twórcy tworzą maszynowy content, aby dalej dostawać zastrzyk ten wyświetleń, tych wyświetleń, bo jakby z poprzedniego punktu to wynika. Widzowie widzą najpierw albo tylko content niskiej jakości, przez co na platformie pozostają same dzieciaki bez gustu, które no, klikają w ten nasz maszynowy content, a ten maszynowy content jest faworyzowany przez algorytm. Piękna historia, doszliśmy z nią do naszego jakiegoś błędnego koła, które jest teraz wokół mojej głowy. E, co ja mogę powiedzieć? No w sumie jeszcze na sam koniec tradycji musi się stać zadość.
Problemów, jakie Bułka zawarł w swoim filmie, jest kilka. Głównie zarzucał on tam właśnie między innymi maszynowość kontentu, jakiego twórcy się dopuszczają, i świetnym tego przykładem będzie omawiany dzisiaj protagonista, czyli Janush Texas, którego uwierzcie, ale ksywka pasuje wręcz tutaj no, no idealnie. Jak może wiecie, albo i nie wiecie, to Animiczny nagrał już w tej sprawie film ponad miesiąc temu. Warto byście i wy go obejrzeli, także zapraszam was do opisu, gdzie e, postaram się go prawdopodobnie podlinkować. Natomiast Amatorn również i nagrał film o Teksasie, e, jednak no usunął go. I to nie dlatego, że był on słaby. E, po prostu parę innych wątków, które tam zawarł, e, okazały się być totalnie z dupy, no ale generalnie rzecz ujmując, wiedzieliśmy o tym wszystkim już dawno temu, o wiele wcześniej. Natomiast ja postanowiłem z tym wszystkim poczekać do momentu, gdy wypłynie coś więcej na ten temat, bo zwyczajnie to było chyba po prostu kwestią czasu, zanim odkryjemy jakieś kolejne chore gówno na temat tej osoby. No i mamy. Janush Texas to twórca, który wypłynął dosyć niedawno i to za sprawą TikToków oraz shortsów, gdzie to rekomendował różnego rodzaju anime, które wychodziły. I broń Boże, nie ma w tym nic złego, bo no, no takiej osobie nie można nic zarzucić. Nie robi nic złego z tym, że poleca komuś anime. Jednakże problem, jaki tutaj wiele osób, w tym ja, zauważyło, jest taki, iż te jego polecajki niekoniecznie są jego. Ja mam tutaj swoją teorię, która mówi mi, że Texas generalnie żadnego tego anime nie obejrzał, które on <laughs> rekomenduje. Jego shortsy są dosłowną kradzieżą opisów z innych stron, czy to z Anilista, czy też z Mala.
Szesnastoletnia Hoshino Ai jest utalentowaną i piękną idolką, która jest uwielbiana przez swoich fanów. Kiedy ogłasza przerwę ze względu na problemy zdrowotne, wieść ta powoduje, że wiele osób zaczyna się martwić. Amemiya Gorou jest wiejskim ginekologiem. Kiedy więc ciężarna idolka pojawia się w jego szpitalu, jest bardzo zaskoczony i obiecuje jej bezpieczny poród bliźniąt. Jednak tuż przed porodem, chcąc zatrzymać prześladowcę Ai, ginie. Nagle otwiera oczy i widzi przed sobą swoją ukochaną idolkę. Myśli, że jest w niebie. Po chwili orientuje się, że został zreinkarnowany jako jej nowonarodzony syn, Aquamarine Hoshino. Gorou szybko dowiaduje się, że świat show biznesu jest przepełniony cierniami, gdzie talent nie zawsze przynosi sukces. Postanawia, że zrobi wszystko, aby uchronić uśmiech Ai, który tak bardzo kocha. Z czasem zauważa, że nie jest tym sam. Odkładając na bok swoje etyczne zastrzeżenia do projektu, Isagi czuje się zmuszony wywalczyć sobie drogę na szczyt, nawet jeśli oznaczałoby to bezlitosne zniszczenie marzeń pozostałych dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu napastników.
I pod takimi TikTokami, czy też innymi shortsami pan Texas zbiera gigantyczne wyświetlenia i jeszcze podpisuje się pod to swoją osobą. Texas pod swoimi shortsami zbiera w ten sposób nawet i czterysta, pięćset tysięcy wyświetleń, to jest bardzo dużo i ogółem rzecz biorąc jest on bardzo płodnym twórcą i codziennie wrzucał on swoje shortsy do momentu, kiedy nie przeszedł na content yy, dłuższy po prostu. I problem jest taki, iż no w sumie się właśnie zajął teraz tymi materiałami dłuższymi. <laughs> Zaczął on od solo leveling, chociaż jak jego widzowie tam mówią solo leveling. Natomiast potem postanowił on, że rozpocznie również ekspansję na inne serie, zaczynając takie anime jak chociażby Re Monster czy Wind Breaker, no generalnie to, co teraz wychodzi. Natomiast teraz czas przedstawić wam tak naprawdę główny zarzut, o którym jak ja się dowiedziałem, to mnie skręciło. Po prostu. Wiecie, jest sobie taki kanał na YouTubie e, o nazwie Anicap. Jest on zagraniczny, ma sześćset tysięcy subów ponad, który to podobnie jak Janusz robi skrótowe odcinki na temat danych anime, czyli tak zwane recapy. Robi on również materiały poświęcone właśnie Windbreakerowi, Re Monster, yy, czy też wielu innych anime, które znajdują się u Texasa. I mam taki, taki mały problem z tymi filmami. Otóż, yy, kurczę, no filmy Texasa, jak się okazuje, są po prostu jeden do jeden kopią tych, które tworzy Anicap. Zaczynając od miniaturek, poprzez nawet tytuły samych serii, u Anicapu jest to Failed Hero Gets Cheat Level System That Gives Him Infinite Power, a u Texasa niedoceniony bohater dostał system z cheatami, który daje mu teraz nieskończoną moc. A kończymy na tym, iż same opisy tych odcinków w środku są po prostu kradzione również od Anicapa. Zresztą wsłuchajcie się sami.
The story begins in a world where demi-humans are slaves to humans.
W świecie, w którym półludzie są niewolnikami ludzi, chłopak o imieniu Banaza jest dla nich bardzo miły.
Our protagonist Banaza is nice to the demi-humans,
Jednak wśród swoich nie jest zbyt dobrze traktowany przez to.
but he is hated by the humans because of it.
Nawet sami półludzie zwracają mu uwagę na to, że jest za bardzo miły dla nich i nie musi się tak zachowywać.
Even the demi-humans warn him about being kind to them, but Banaza insists.
Ale Banaza nalega, aby zaakceptowali od niego zapłatę.
Just then, Banaza gets summoned to another world, where he is told that he is a hero candidate.
Nagle Banaza zostaje przyzwany do innego świata, gdzie jest mu wyjaśnione, że jest kandydatem na bohatera.
Zauważcie również, że jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności to zawsze Anicap jest pierwszą osobą, która wrzuci film na temat jakiegoś tam anime oraz y, konkretnych to odcinków, a zawsze Janush Texas jest tą osobą drugą, która to wrzuci zazwyczaj po paru dniach. Przypadek? No nie sądzę.
He is now in the magical kingdom of Clyrode.
I znajduje się teraz w magicznym królestwie Clyrode.
The kingdom has been summoning potential heroes from other worlds
I zgodnie z ich starożytnymi tradycjami przyzywają potencjalnych bohaterów z innych światów.
in the hopes that they will fight the Dark Army for them.
W nadziei, że pomogą im w walce.
In exchange for returning to level one after being summoned to their world,
W zamian za to, że zaklęcie przyzywania cofa wszystkich kandydatów do poziomu pierwszego,
candidates receive divine blessings from their gods.
otrzymują za to boskie błogosławieństwa od ich bogów.
Soon after, Tamaki is shocked to see that he is somehow still alive, as he wakes up to find some kind of green monster talking to him.
Kanata jest pewien, że umarł, ale wkrótce po tym zostaje obudzony przez jakiegoś obrzydliwego zielonego stwora.
It gives him the name Gabaru, and it force feeds him some giant disgusting bug.
Nadaje mu imię Gabro i nagle karmi go jakimś dużym, ohydnym robalem.
Gabaru is still too tired to do anything, so he falls back asleep.
A Gabro, nie mając siły, zasypia.
W tej sprawie bardzo ważną rolę odgrywa, moi drodzy, Animko, który to sam robił odcinek recapowy na temat solo leveling, a więc ma on troszkę większe rozeznanie w tego typu materiałach, gdzie on sam mi nawet powiedział, że prawdopodobieństwo na powtarzalność, jaka występuje w filmach Texasa, do tych, które nagrywa Anicap, jest po prostu śmiesznie niska. Nawet w sumie bez jego zdania jesteście w stanie sami dojść do wniosku, że, że ta sama kolejność zdań, ich kontekst oraz zawartość nie jest po prostu dziwnym zbiegiem okoliczności. I argument na zasadzie, że to jest recap, wy omawiacie te same odcinki anime po kolei i tak dalej, jest po prostu też śmieszny. To jest naprawdę talent, by nikt wcześniej tego nie ogarnął, że jesteś po prostu złodziejem. No ale czego my się spodziewamy po dziesięcioletnich widzach jego? I nie żeby było, nie mam do nich żadnego problemu, bo jakby no nie są nikomu winne, tak? Niczemu. Bo wiem, że ich jedynie interesuje, by jakiś yy, słodziutki anime chłopiec na awatarze im polecił nowe anime do obejrzenia i mało ich obchodzi to, czy to jest kradzione, czy nie. Jakby samo polecanie anime nie będzie nigdy czymś złym. Natomiast gorzej, jeśli kradniesz po prostu czyjąś własność intelektualną, jak jest właśnie i w tym przypadku. Zapytacie się teraz mnie pewnie, co z tego Texas może mieć? No cóż, to chyba <laughs> oczywiste. Texas łącznie wygenerował ponad dwadzieścia osiem milionów wyświetleń na swoich materiałach, co jest no niesamowicie wielką liczbą. Oczywiście, że znaczną większość z nich są um, jego shortsy, jednak to właśnie z tych dłuższych filmów Texas zarabia. I na podstawie moich własnych zarobków oraz obliczeń, których się dopuściłem, wyszło, iż Texas w zależności od tego, ile oczywiście reklam daje na swój film, ale z tego co słyszałem, ludzie narzekali, że jest ich całkiem dużo, potrafił zarobić na ten moment nawet i do paru tysięcy złotych zaledwie Miesiąc, dwa i jest to zdecydowanie więcej niż zarobił na kradzieży taki New Ghost. Natomiast musicie zrozumieć, iż te zarobione pieniądze u Texasa nie dość, że powstały w wyniku kradzieży, to jeszcze dodatkowo w wyniku łamania własnego systemu partnerskiego, który mu umożliwia te zarabianie. Chłop po prostu myśli, że wykiwał cały system i kuźwa faktycznie odkrył jakieś kurwa cheaty i yy, został bogiem tego świata, jak on sam to opisuje w swoich filmach. Texas do swojego odcinka używa odcinków anime, co samo w sobie nie jest złe, gdyż no jak gadasz o danym anime, to fajnie jakby te anime gdzieś tam w tle leciało. Jednak Texas dosłownie, ale to dosłownie opisuje scena po scenie każdy odcinek, czy to solo leveling, czy to właśnie re monster jakichś innych anime, mając totalnie wyjebane w prawa autorskie takiego anime. I cały jego film oraz to, co się dzieje w tle, to po prostu wycięty odcinek, który jest tak pomontowany, by YouTube mu tego nie usunął jakimś cudem. I ja na początku myślałem, że on faktycznie ogląda te anime i po prostu opisuje to, co widzi, ale kiedy zobaczyłem, że właśnie on kradnie od Anicapa te wszystkie po prostu materiały i opisy, to jednak zwątpiłem. I żeby było jeszcze lepiej, to w kolejnych to odcinkach o solo leveling, czy też po prostu o tych anime wszystkich, Texas wrzuca ten sam film, który już wcześniej wrzucił. Dosłownie taki sam, tylko że tym razem dogrywa opis kolejnego odcinka i wrzuca to na nowo jako osobny film. I każda osoba, która choć trochę siedzi w tym temacie, czyli w YouTubie, wie, że jest to po prostu, ale zwyczajnie nielegalne przy zarabianiu na tym, ponieważ aby program partnerski dopuszczał twój kanał do zarabiania, to treści na nim powinny być w znaczącym stopniu różne. A tutaj, no, <laughs> tak średnio z tym jest, no. I szczerze, no tak, denerwuje mnie to, bo jak widać nie trzeba się wcale obecnie starać, wystarczy srać opisami jakichś popularnych serii na ten moment bez żadnego trudu ze swojej strony i można po prostu zgarnąć na tym wielkie siano. Texas jest swoją drogą akurat przykładem, czego mu naprawdę nikt nie odmówi, to sumiennego i regularnego publikowania filmów, nieważne jakie by one nie były, oraz że konsekwentność posuwa swój kanał coraz to wyżej. Koleś każdego dnia coś wrzuca. Pytanie teraz tylko się nasuwa, dlaczego twórcy w zasadzie decydują się na taki content maszynowy, polecajkowy, do którego wyprodukowania jest absolutnie minimum? Cóż, kwestii może być kilka, ale na pewno najważniejszym z nich jest ich odbiorca, czyli Kidoski. I nie ma co się oszukiwać. Znaczna większość odbiorców takich filmów to raczej młodsze osoby, które ślepo scrollują po prostu TikToka czy inne shortsy, a do skupienia takich osób potrzebne jest naprawdę bare minimum. I największy problem, jaki możemy napotkać u osób tak młodych jak tych u Texasa, jest taki, że po prostu gloryfikują one swojego ulubionego twórcę do absurdalnych granic, uważając go za idola, tak naprawdę nic o nim nie wiedząc. I to jest problem oczywiście, który widnieje już w internecie od dawna, natomiast dopiero teraz doszło to i do naszego podwórka dotyczącego anime. Aż dziwne, że dopiero teraz. I przykro mi jest, że te dzieci tego nie widzą, natomiast mam nadzieję, że tym materiałem uda nam się chociaż części z nich wpoić do świadomości to, iż praktyki Texasa nie są dobre i powinno się o tym mówić. I przykro mi też jest, że te dzieci nie rozumieją tego, natomiast one nie są niczemu winne, bo to po prostu dzieci. No ale wracając do AniTube'a. Kiedy to taki Polaczek zobaczy sobie, że na naszym anime podwórku ktoś nasrał na środku i podpisał to stanem amerykańskim, Wiecie, co wolą robić? No tak jest, uciekają na angielskiego AniTube'a, bo ma on o wiele lepszą jakość niż to, co mamy u siebie. No sorki, nasz słowiański padoł tutaj em, jest momentami tragiczny. Mnie przeraża. A no i też oczywiście takie młodsze osoby, które są po prostu plagą u Texasa, no to ich nie obchodzi kompletnie to, czy on kradnie te opisy, czy on faktycznie te anime ogląda. Ich obchodzi jedynie to, by dostali kolejne to dwunastoodcinkowe anime do obejrzenia, wbiją potem na jakieś zasrane oglądaj anime i będą to oglądali. I co gorsza, tego typu kanałów, co Texas, niestety, ale, ale przybywa. Na sam koniec bardzo chciałbym podziękować Animicznemu, Animko i wszystkim innym, którzy, no cóż, doszukali się czegokolwiek odnośnie Texasa, ponieważ no tak nie powinno po prostu być. Nie tylko moim zdaniem, ale i zdaniem wielu osób z branży po prostu. Także wielkie dzięki. No i co? Ja, ja też teraz idę dalej tworzyć kolejne materiały i widzimy się do kolejnego. A wszystko wam zostawiam do waszej po prostu opinii.